Dla mieszkańców Turowa ma to poprawić ich bezpieczeństwo i funkcjonowanie, bo dzisiaj, wczoraj spotkałem pana, który do tej pory mieszkał w Turowie jeden A. Dzisiaj, gdybyśmy mieli powiedzieć, gdzie jest numer jeden A w Turowie, to jakby delikatnie powiedzieć, to jest po drugiej stronie obwodnicy, po drugiej stronie Eski jest jedno zabudowanie, jeden A, a tam będzie ulica Przemysłowa, bo tam ma być ta strefa nasza przemysłowa i to ma być przemysłowa. Mieszkańcy uczestniczyli w konsultacjach społecznych, różnego rodzaju były plebiscyty w zakresie i konkursy w zakresie nazewnictwa tych ulic i tych nazw było naprawdę dużo, a w gruncie rzeczy po na zebraniu wiejskim przegłosowało zebranie wiejskie, jakie mają być nazwy ulic i takie nazwy zostały nadane. Zostało to wszystko przeprowadzone celem usprawnienia funkcjonowania mieszkańców. Każda, każdy, każda ulica, każda droga w, w Turowie będzie miała swoją nazwę. Następnym krokiem, który podejmiemy, to będzie miejscowość Parsęcko, bo też mamy podobną sytuację, gdzie rozstrzał w numeracji jest naprawdę fe-, fenomenalnie niezrozumiały.